Jasiu, a czy dziecko może być piratem?
Tak.
Tak? A pirat to nie musi być dorosły?
Nie.
A dziewczyna może być piratem, czy tylko chłopak?
Tylko chłopak.
No ale zobacz, tu jest taka piękna dziewczyna. A co ona ma na głowie?
Myszę.
To jest szczur, jej przyjaciel. Nazywa się Szkorbut. Chciałbyś poczytać o takich przygodach piratki?
Tak.
Tak? Myślisz, że to by było fajne?
Pewnie.
No pewnie.
Cześć, witajcie dzisiaj w pirackim nastroju, a może powinnam powiedzieć jak to się robi.
Dostukam ratów, witajcie.
Witajcie, mamy dzisiaj dla Was wyjątkowy odcinek z wyjątkową książką dla dzieci, wspaniałą, barwną historią autorstwa Magdaleny Kalupy, przecudownej dziewczyny, którą znamy osobiście i wiemy, że to jest jej serce.
Osobiście. I słuchajcie, tutaj to jest jej serce, to jest w ogóle jej twarz.
Tak, tak, i jej imię w pewnym sensie.
<laughs> Słuchajcie, tak, i jej imię. Słuchajcie, ja w ogóle uwielbiam multizdolnych ludzi i Magda po prostu należy do takich osób, ponieważ y, nie tylko napisała książkę dla dzieci, którą rzeczywiście ja, jako dorosły, nie entuzjasta fantastyki, po prostu łyknęłam i naprawdę jestem zachwycona, y, ale przede wszystkim, albo może dodatkowo, właściwie nie wiem, co jest, to jest po prostu, nie wiadomo, co jest największą wartością.
Nie wiadomo, co jest największą wartością.
Słuchajcie, ilustracje obłędne, wciągające, przepiękne są również autorstwa Magdy. Także naprawdę
Tak, i tekst, yy, który jest dosyć obszerny, bo książka jest dedykowana dzieciom od szóstego do dwunastego roku życia.
tak. Słuchajcie, jest dosyć obszerny, natomiast jest podzielony na opowieści. I to jest bardzo fajne, bo na przykład jeśli chcecie y, czytać dziecku wieczorem jedną opowieść, tak, i wprowadzić ją w, je w ten świat y, piracki, to naprawdę polecam, bo te opowieści z jednej strony y, stanowią zamkniętą całość, z drugiej strony oczywiście łączy je bohater- główna bohaterka, a jest nią tytułowa piratka.
Dokładnie.
Jest to dziewczynka rudowłosa, przepiękna, która jest, jak sama o sobie mówi, królem piratów. Ona y, podbija oceany, pokonała złowrogiego si siwo, czy też sinobrodego <laughs> i jest naprawdę y, gwiazdą oceanów. I jak każdy rasowy pirat uwielbia jeść, ma absolutną obsesję na punkcie niesamowitych skarbów,
Ma wspaniałych przyjaciół,
ma wspaniałych przyjaciół i
niesamowite przygody.
Oraz siarczysty język. Oczywiście dostosowany do wieku dzieci.
Tak, bo jak wspominałam, książka jest od szóstego do dwunastego roku życia, choć bardziej dla tych młodszych dzieci. No i słuchajcie, my testowałyśmy to na Jasiu. Jasiu, który jest młodszy niż, niż ten, ale i tak świetnie się bawił i ta książka niesamowicie pobudziła jego wyobraźnię.
<laughs> Tak. Tak, był zachwycony, naprawdę. Oczywiście. Ja jeszcze chciałam powiedzieć o języku, bo e, książka jest naprawdę bardzo fajnie napisana. To jest prosty język, ale bardzo e, momentami poetycki, bardzo delikatny, bardzo zabawny, tak? Dużo jest tutaj humoru, dużo jest tutaj takiej wyobraźni, która, e, myślę, na pewno pobudzi każdy po prostu, e, każdego dzieciaka do, do tego, żeby wprowadzić go w ogóle w ten klimat tak morski, w ten piracki. To jakby ta książka ma, ma to w sobie, że po prostu ona wciąga was natychmiast na ten ocean i po prostu pływacie. Super, super rzecz.
No tak, to jest, to jest ocean wyobraźni, a z drugiej strony no, to jest trochę takie nawiązanie, takie słodkie nawiązanie do Pipi, czyli takiego wulkanu energii i przede wszystkim dziewczynki, więc od razu nieszablonowej dziewczynki, która no, odnajduje się w takim męskim świecie.
To prawda. Oczywiście. Nie szablonowej dziewczynki, tak? Tak.
No.
Fajne, że też ta książka właśnie łamie stereotypy, tak?
Dokładnie.
Że piratem nie musi być chłopiec, piratem nie musi być brodaty jegomość, prawda, bez zęba, <laughs> tudzież z jednym złotym zębem. Ale rzeczywiście może to być y, urocza, przemiła, przyjacielska i taka, wiecie, ziomalska dziewczynka, <laughs> która, która naprawdę podbije serca, myślę, nie tylko dziewczynek, ale też chłopców.
Dlatego słuchajcie, jeżeli jesteście rodzicami, albo ciociami, albo wujkami, jeżeli y, kupujecie dzieciom książki na prezenty, a uważamy to za cudowny pomysł, nie słodycze, nie kolejny pluszak, tylko książka, to z czystym sercem rekomendujemy Wam książkę Magdy, która jest po prostu świetnie napisana.
Tak, właśnie książka.
To jest, to jest też kawał tekstu, dlatego no jest co czytać, bo nie tylko ilustracje pobudzają wyobraźnię, przede wszystkim język, ona, ona naprawdę świetnie rozwinie dziecko, da mnóstwo frajdy i rodzicowi, i dziecku.
Tak. Ja myślę, że to jest taki fajny, fajne preludium do takiej prawdziwej, znaczy prawdziwej, dorosłej fantastyki, tak? Pełnej smoków, pełnej wróżek, e, takich właśnie niesamowitych krain, bo kto wie, może wasze dziecko akurat tym się zafascynuje i, i może ta książka właśnie pobudzi taką iskierkę i w przyszłości na przykład zostanie super fanem fantastyki albo wręcz pisarzem fantastyki.
Także Magda, kawał dobrej roboty, a wszyscy miłośnicy przekazywania dzieciom największego dobra, jakim jest skarb literatury, polecamy.
Tak. I pozdrawiamy.
I pozdrawiamy.
<laughs> Hej!